Ponoć jeden z najbardziej znanych kulturystów, Mike Mentzer, sięgał po metamfetaminę jako przedtreningówkę. A spacerując plażą Venice Beach można trafić na doskonale zbudowanych siedemdziesięciolatków, którzy nie wyobrażają sobie treningu bez zapalenia czegoś.
Serce ktoś nam podpalił serce.
Kto podpalił?
Nie wiem kto.
Simple. Pull ups. When I come here, I enjoy my workout. Hit my joint, then I mellow out. Yeah.
Yep.
What you putting in? You got a minute?
My w dzisiejszym materiale nie będziemy zapuszczać się w te rejony. Zamiast tego omówimy najlepsze, legalne sposoby na znacznie lepsze treningi. Bo prawda jest taka, że rzadko kiedy mamy idealne warunki do ćwiczeń. Czy niedospany powinieneś iść na siłownię? Co zrobić, gdy nie zdążyłeś zjeść w pracy i zastanawiasz się, czy ćwiczyć na pustym żołądku, czy przełożyć wizytę w siłowni? Co kiedy jesteś zmęczony i nie masz ochoty nawet myśleć o ciężkim dźwiganiu? Które suplementy naprawdę robią różnicę według najnowszych, czasem zaskakujących badań? Właśnie o tym opowiemy w tym materiale. O realnych życiowych sytuacjach i sprawdzonych sposobach na lepsze ćwiczenia, by maksymalnie wykorzystać każdą sesję. A gdybyś mnie nie znał, nazywam się Mikołaj Nowak, jestem lekarzem i oprócz prowadzenia tego kanału kieruję Klubem Stalowej Formy, w którym w ciągu ostatnich dwóch lat pomogliśmy ponad tysiącu facetów w osiągnięciu wymarzonej formy. A partnerem kanału jest K F D, dzięki czemu sprawdzone suplementy kupisz taniej z kodem STALOWY. Wyobraź sobie, że właśnie skończyłeś pracę i masz zaplanowany trening za godzinę. Wracasz do domu zmęczony, otwierasz lodówkę i widzisz prawie nic. Zostały jakieś resztki z wczoraj, kilka owoców i jogurt, a nie masz czasu na zakupy i przygotowanie pełnowartościowego posiłku. Kolega z siłowni wczoraj przekonywał, że bez solidnego naładowania węglowodanami nie ma co liczyć na porządny trening. Może lepiej przełożyć to na jutro? To jeden z najczęstszych dylematów. Jak pogodzić treningi z chaotycznym trybem życia i czy zawsze trzeba być idealnie przygotowanym żywieniowo? Co na to badania? W dwa tysiące dwudziestym drugim roku naukowcy przeanalizowali aż czterdzieści dziewięć publikacji dotyczących wpływu różnic w spożyciu węglowodanów przed wysiłkiem na performance. Wyniki? Okazało się, że czy ktoś przed treningiem zjadł przysłowiowy talerz makaronu, czy tylko niewielką przekąskę, w większości przypadków podnosił te same ciężary i robił tyle samo powtórzeń. Innymi słowy, mięśnie nie odczuwały różnicy między solidnym naładowaniem a skromnym posiłkiem przed ćwiczeniami. A co z wyjątkami? W badaniach, gdzie takie różnice zauważono, grupy z wyższym spożyciem węglowodanów przed treningiem charakteryzowały się także wyższym łącznym spożyciem kalorii. Dodatkowo w wielu przypadkach jedna grupa przychodziła rano do laboratorium po nocnym poście, a następnie ćwiczyła na czczo.
Podczas gdy druga otrzymywała posiłek zawierający węglowodany, zasadniczo śniadanie przed treningiem, a więc te osoby nie tylko dostarczyły sobie energii z węgli, ale ogólnie przyjęły kalorie. Zatem dużo bardziej prawdopodobne, że nie chodzi tu stricte o węglowodany, a raczej o to, że sam fakt zjedzenia czegokolwiek pozytywnie wpływa na wyniki. Szczególnie interesujące było jedno z badań, w którym uczestnicy, którzy przed treningiem zjedli słodki posiłek dostarczający półtora grama węglowodanów na kilogram masy ciała, osiągnęli lepsze wyniki niż grupa ćwicząca na czczo, pijąca tylko wodę. Ale co ciekawe, trzecia grupa, która dostała udoskonalone placebo, mieszankę o podobnej konsystencji, smaku i zapachu, ale zawierającą zaledwie dwadzieścia dziewięć kilokalorii, poradziła sobie równie dobrze. Najwyraźniej sama świadomość zjedzenia czegoś jest wystarczająca, by zmniejszyć uczucie głodu i poprawić efektywność na treningu niemal tak samo jak prawdziwy posiłek. W niektórych badaniach wykazano również, że płukanie ust roztworem węglowodanów bez ich połykania może poprawiać wydolność, co prawdopodobnie jest związane z aktywacją receptorów dopaminergicznych przez obecność węglowodanów w jamie ustnej. Przejdźmy do kolejnych dowodów na to, że wcale nie trzeba ładować się przed treningiem dużą ilością węglowodanów. Porównano trzy ilości węgli podawane podczas treningu: piętnaście, trzydzieści i sześćdziesiąt gramów na godzinę. Okazało się, że wszystkie te ilości poprawiały wyniki w porównaniu do osób, które nie spożywały żadnych węglowodanów. Ale, co ciekawe, już najmniejsza dawka, czyli piętnaście gramów na godzinę, była wystarczająca, by osiągnąć najlepszy efekt. Dlaczego tak się dzieje, skoro duże ilości węglowodanów przed treningiem miały naładować mięśnie glikogenem i zapewniać im paliwo do ciężkiej pracy? Warto spojrzeć na to, ile glikogenu faktycznie zużywamy podczas treningu siłowego. Badania pokazują, że nawet intensywny trening nóg powoduje spadek poziomu glikogenu w mięśniu czworogłowym jedynie o około dwadzieścia osiem procent. Tymczasem dopiero ubytki przekraczające czterdzieści procent zaczynają realnie wpływać na wydolność mięśni. Poza tym pamiętajmy, że glikogen jest zużywany miejscowo. Jeżeli trenujesz bicepsy, spalasz glikogen z bicepsów, a nie na przykład z nóg czy pleców. Więc żeby doprowadzić do znacznego wyczerpania zapasów, trzeba by było zrobić naprawdę ogromną liczbę serii na konkretną grupę mięśniową, a w takim przypadku twoim problemem nie byłoby już zużycie glikogenu, tylko po prostu źle zaprogramowany, zbyt objętościowy trening. Zatem wyobraź sobie, że jesteś po pracy, nie miałeś okazji nic zjeść i dokucza ci lekkie ssanie w żołądku. Nie musisz w takiej sytuacji ładować się węglowodanami czy przesuwać treningu. Wystarczy ci cokolwiek, jakiś lekki posiłek, na przykład shake lub mała przekąska z około piętnastoma gramami węglowodanów i dwudziestoma gramami białka, tak abyś idąc na trening nie był głodny.
Taki posiłek bardziej nakarmi mózg niż faktycznie zasili mięśnie, pozwoli utrzymać dobre nastawienie i przeprowadzić ciężki trening. A co jeśli jesteś na redukcji i myślisz, że ćwicząc na czczo spalisz dodatkowy tłuszcz? To kolejny mit. Trening na czczo niekoniecznie przyspieszy spalanie tłuszczu, a może osłabić mięśnie. Dlatego nawet w deficycie warto zjeść coś niewielkiego przed treningiem dla komfortu i energetycznego sygnału do mózgu. Pamiętaj też, że jeśli za każdym razem z trudem zwlekasz się na trening, to prawdopodobnie nie z tobą jest coś nie tak, tylko z twoim planem. Może być zbyt ciężki, zbyt lekki albo oparty na nieskutecznych ćwiczeniach. Największą motywację daje jasno określony cel i widoczne postępy, dokładane ciężary, poprawiająca się sylwetka, rosnąca siła. Właśnie w tym pomoże Ci Klub Stalowej Formy. Tworzymy miejsce dla tych, którzy chcą ćwiczyć mądrze, skutecznie i z głową. W ciągu ostatnich dwóch lat zaufało nam już ponad tysiąc osób. Pomogliśmy im nie tylko przełamać stagnację, ale też zmienić podejście do treningu. Oferujemy indywidualnie dopasowane plany, wsparcie dietetyczne oraz ciągłą opiekę specjalistów. W naszym zespole znajdziesz lekarza, który dba o holistyczne podejście, trenera i psychologa wspierającego motywację oraz medalistę Mistrzostw Polski w trójboju siłowym, który wie, jak budować siłę i sylwetkę bez marnowania czasu. Jeżeli czujesz, że zasługujesz na więcej niż przypadkowe zestawy ćwiczeń z internetu, dołącz do nas. Wejdź na stalowy szok kropka p l i zacznij działać z planem, który wreszcie ma sens. Link znajdziesz w opisie, a tymczasem wracamy do materiału. Wyobraźmy sobie inną sytuację. Skończyłeś pracę, czujesz się, jakbyś miał ołów w nogach, a myśl o treningu wydaje ci się absurdalna. Siedzisz w fotelu, wpatrując się w swój sprzęt sportowy i zastanawiasz się, czy w ogóle ma sens iść na siłownię w takim stanie. Może lepiej zostać w domu i obejrzeć serial? W takich momentach sięgasz zwykle po kolejną kawę, licząc na to, że kofeina cię podkręci. Ale może jest lepszy sposób. Jeden, o którym rzadko myślisz, choć masz go na wyciągnięcie ręki. Zwykła, krótka drzemka może okazać się najlepszym suplementem przed treningiem. Już piętnaście trzydzieści minut snu w ciągu dnia może poprawić zarówno wydolność fizyczną, jak i koncentrację. W jednym z eksperymentów z udziałem zawodników rugby po drzemce poprawie uległa moc maksymalna, wzrost o sto pięćdziesiąt siedem watów, zmniejszyło się zmęczenie i odczuwalny wysiłek, a uczestnicy czuli się mniej obolali. W jednym z badań omówionych w przeglądzie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wykazano, że nawet po bardzo ograniczonym śnie nocnym, zaledwie trzygodzinnym, sześćdziesięciominutowa drzemka w ciągu dnia pozwoliła ciężarowcom całkowicie przywrócić siłę chwytu do poziomu wyjściowego.
Co więcej, moc w wyciskaniu oraz siła nóg również zostały utrzymane mimo wyraźnego deficytu snu. Żeby wycisnąć z drzemki maksimum korzyści, musisz ją potraktować strategicznie. Liczy się długość, timing i dostosowanie do Twojej konkretnej sytuacji. Najkrótsza i najbezpieczniejsza opcja to dwadzieścia minut. Pozwala odświeżyć umysł, poprawić koncentrację i uniknąć wejścia w głębokie fazy snu, dzięki czemu nie grozi Ci uczucie otępienia po przebudzeniu. Jeśli masz więcej czasu, możesz zdecydować się na około sześćdziesiąt minut snu, co odpowiada mniej więcej jednemu pełnemu cyklowi. Taka drzemka sięga już fazy snu głębokiego i może lepiej zregenerować układ nerwowy, ale po niej warto zostawić sobie minimum trzydzieści minut na pełne rozbudzenie. Niezależnie od długości, najlepiej planować drzemkę między trzynastą a szesnastą, czyli w porze naturalnego spadku czujności. Wtedy organizm najbardziej skorzysta, a wieczorny sen nie powinien na tym ucierpieć. Innymi słowy, jeżeli chcesz ćwiczyć lepiej, czasem najlepszym preworkoutem może być po prostu zamknięcie na chwilę oczu. Choć to może brzmieć jak banał, regularny i dobrej jakości sen każdej nocy to absolutna podstawa, jeżeli zależy Ci na postępach siłowych. Metaanaliza obejmująca siedemdziesiąt siedem badań pokazała, że już jedna nieprzespana noc może obniżyć siłę maksymalną średnio około trzy procent, a liczbę wykonanych powtórzeń nawet o dziesięć procent. W praktyce oznacza to krótsze serie, słabszą technikę, większe zmęczenie psychiczne i spadek koncentracji. Dlatego jeżeli czeka Cię ciężki trening, postaraj się przespać przynajmniej siedem osiem godzin poprzedniej nocy. Jeżeli mimo zarwanej nocki chcesz iść na trening, istnieje pewna ciekawa strategia awaryjna. Badania pokazują, że jednorazowa wysoka dawka kreatyny, około dwadzieścia do trzydziestu gramów, może częściowo złagodzić negatywne skutki niewyspania. W jednym z eksperymentów sportowcy, którzy spali tylko pięć siedem godzin, ale przyjęli kreatynę, zachowali precyzję ruchów na poziomie porównywalnym do tych, którzy spali normalnie. W innym badaniu, obejmującym aż dwadzieścia cztery godziny całkowitego braku snu, suplementacja kreatyną poprawiła funkcje poznawcze i nastrój w porównaniu do grupy bez suplementacji. Oznacza to, że jeśli jesteś niewyspany, tak zwana bomba kreatynowa może pomóc Ci utrzymać chociaż część siły i koncentracji. Swoją drogą, jeżeli interesuje Cię ten temat, odsyłam do mojego materiału całkowicie poświęconemu tej kwestii. Ale trzeba dodać jasno, suplementy mogą czasem ratować sytuację, ale nie naprawią długoterminowych skutków niedospania.
Solidny sen zawsze będzie lepszym wyborem. No i pamiętaj przed chwilą przytoczone badanie na ciężarowcach. Pokazało ono, że dobrze zaplanowana drzemka, trwająca sześćdziesiąt minut, może skutecznie zrekompensować brak snu nocnego i pomóc w utrzymaniu zdolności siłowych. Stoisz przed lustrem w szatni. Za chwilę masz sprawdzić swoje maksy w wyciskaniu. To nie jest zwykły trening. Dziś testujesz granice swoich możliwości. Albo może po prostu czujesz, że potrzebujesz tego dodatkowego kopa, żeby dać z siebie wszystko podczas dzisiejszych ćwiczeń. Sięgasz do torby po swoją przetreningówkę, tę z kolorowym opakowaniem i nazwą brzmiącą jak rakieta, obiecującą nieziemską energię i skupienie. Ale jeśli przejrzysz skład tej i praktycznie każdej innej dobrej mikstury przedtreningowej, odkryjesz, że za większość efektów odpowiada jeden prosty składnik – kofeina. Bo w świecie suplementów przedtreningowych niepodważalnym liderem jest kofeina bezwodna. To najlepiej przebadany, legalny stymulant na świecie, który systematycznie poprawia wydolność. Od zwiększonej liczby powtórzeń po większą moc. Oficjalne stanowisko I S S N, czyli Międzynarodowego Towarzystwa Żywienia w Sporcie, potwierdza, że trzy do sześciu miligramów na kilogram masy ciała spożyte na około godzinę przed ćwiczeniem daje mierzalny efekt. Wzrasta siła, wytrzymałość mięśniowa, szybkość oraz koncentracja. Innymi słowy, dostajesz psychologicznego kopa, co pozwala wycisnąć z siebie znacznie więcej, niż gdybyś był ospały. Działa to trochę jak adrenalina. Niekoniecznie zmienia fizjologię na poziomie mięśnia, ale nastawia cię mentalnie na wysiłek. Co ciekawe, istnieje nawet eksperyment, w którym oglądanie pornografii przed przysiadem skutkowało wzrostem siły maksymalnej, nawet u doświadczonych zawodników. To pokazuje, jak dużą rolę w sile odgrywa psychika. Pewien problem pojawia się wtedy, gdy kofeina jest stosowana jako składnik gotowych przedtreningówek. Badania wskazują, że czysta kofeina bezwodna, na przykład w kapsułce lub proszku, działa skuteczniej niż ta sama ilość kofeiny wypita w formie kawy czy połączona z innymi składnikami w popularnych mieszankach przedtreningowych. Uważa się, że inne związki w kawie, na przykład polifenole czy kwasy chlorogenowe, mogą spowalniać lub osłabiać działanie kofeiny, wpływając na przykład na jej wchłanianie lub interakcje z receptorami. W jednym z badań spożycie kofeiny bez żadnych dodatków poprawiło wynik w wyciskaniu leżąc bardziej niż ta sama ilość kofeiny połączona z substancjami takimi jak L-cytrulina, beta-alanina, arginina czy tauryna. Podobna sytuacja dotyczy kreatyny. Istnieją badania sugerujące, że przyjmowanie kofeiny w fazie ładowania kreatyny może osłabiać pozytywny wpływ tej drugiej na siłę mięśni. Z tego powodu często zaleca się, aby nie łączyć kofeiny i kreatyny w jednym posiłku. Kofeina działa doraźnie, powinna być spożywana około godzinę przed wysiłkiem, natomiast kreatyna może być przyjmowana o dowolnej innej porze dnia.
Spojrzeliśmy już na wszystkie standardowe sposoby na lepszy trening, od węglowodanów przez trening po kofeinę. Ale świat ulepszenia wydolności ma swoje dziwaczne zakamarki, gdzie spotykają się desperaci szukający przewagi, naukowcy z dziwnymi pomysłami i ludzie, którzy postanowili sprawdzić, co by było gdyby. To tam odkryjesz, że niektórzy sięgają po nikotynę mimo że nie palą,
Очень я скучаю, тут так сыро без тебя, да тут серо.
mieszają sok z buraka z proszkiem do pieczenia jak alchemicy, a inni testują substancje, które pierwotnie miały pomagać w zupełnie innych sytuacjach życiowych. Przejdźmy zatem do nietypowych boosterów, gdzie granica między geniuszem a szaleństwem bywa bardzo cienka. Sok z buraka plus soda oczyszczona. To połączenie brzmi jak przepis babci na dolegliwości żołądkowe, ale w rzeczywistości ma solidne podstawy naukowe. Sok z buraka zawiera azotany, które twój organizm przekształca w tlenek azotu, substancję naturalnie rozszerzającą naczynia krwionośne. Dzięki temu krew jest efektywniej dostarczana do mięśni, a ty odczuwasz to jako lepszą pompę i mniejsze zmęczenie. Jeżeli chodzi o sodę oczyszczoną, dwie dziesiąte do trzech dziesiątych grama na kilogram masy ciała godzinę lub dwie przed treningiem działa jak bufor neutralizujący kwas mlekowy w twoich mięśniach. Badania pokazują, że może to znacząco poprawiać wydolność w krótkich, intensywnych seriach, które trwają od trzydziestu sekund do dwóch minut. Jedyny problem? Soda może zrobić z twojego brzucha eksplozywny eksperyment, więc zacznij od małych dawek i testuj ostrożnie. Inaczej stworzysz abstrakcyjne dzieło godne Pollocka. Nikotyna. Ten sam związek co w papierosach, obecny też na przykład w gumie nikotynowej, aktywuje receptory w mózgu, powodując masywny wzrost ilości kluczowych neuroprzekaźników. Dopamina wzrasta o dwieście pięćdziesiąt procent, noradrenalina o sto pięćdziesiąt procent, a acetylocholina o sto dwadzieścia procent. To sprawia, że czujesz się bardziej czujny i skupiony. Problem w tym, że te supermoce dają najlepsze efekty w sportach precyzyjnych. W badaniach dzięki nikotynie łucznicy trafiali lepiej o dwa i sześć dziesiątych procent, a bejsboliści poprawili celność uderzeń o trzydzieści cztery procent. Ale kiedy przychodzi do podnoszenia ciężarów, póki co nie mamy sensownych dowodów na skuteczność tej substancji. Bierz także pod uwagę, że długotrwałe używanie nikotyny obniża syntezę białek mięśniowych o trzydzieści siedem procent w porównaniu do osób, które jej nie używają. Wykazano też, że nikotyna zwiększa produkcję miostatyny, białka, które hamuje wzrost mięśni o trzydzieści trzy procent.
A także podnosi poziom pewnego czynnika odpowiedzialnego za rozpad mięśni o czterdzieści pięć procent. Viagra, czyli sildenafil, to lek na potencję, który okazuje się mieć potencjalne zastosowania sportowe. Substancja ta blokuje enzym fosfodiesterazy typu piątego, wzmacniając działanie tlenku azotu i poprawiając ukrwienie. W pewnym eksperymencie uzyskano wręcz spektakularne wyniki. Zdrowym mężczyznom podawano niską dawkę, dwadzieścia pięć miligramów codziennie przez tydzień. Okazało się, że ta grupa miała około dwukrotnie wyższą syntezę białek mięśniowych i wytrzymywała więcej powtórzeń w serii względem grupy placebo. Nawiasem mówiąc, jest to efekt porównywalny do tego, jaki uzyskiwano po podaniu stu do dwustu miligramów testosteronu. Doraźne zastosowanie przedtreningowe sildenafilu zwiększy pompę mięśniową oraz może pomóc w wykonaniu większej liczby powtórzeń. Oczywiście to lek, więc bez sensu nadużywać go rekreacyjnie. To bardziej ciekawostka z kuluarów badań. Sole trzeźwiące, znane z podestów powerliftingowych, działają jak alarm dla organizmu. Wdychanie amoniaku drażni błonę śluzową, co wywołuje natychmiastowy wyrzut adrenaliny i gwałtowny odruch oddechowy. W sekundę czujesz, jakbyś dostał kopa energii. Problem w tym, że badania naukowe nie potwierdzają realnego wzrostu siły maksymalnej po wdychaniu amoniaku. Kilka eksperymentów porównujących wyniki z solami trzeźwiącymi i placebo nie pokazało znaczących różnic w maksymalnych obciążeniach. Jedno badanie wykazało nieznacznie wyższy wskaźnik tempa generowania siły tuż po inhalacji, czyli szybciej odpalano się na początku ruchu, ale efekt był bardzo krótkotrwały. W praktyce amoniaki mogą dać Ci poczucie gotowości do dźwigania, ale nie zwiększą faktycznej siły. Daj znać w komentarzu, jakie Ty masz sprawdzone sposoby na lepszy trening. A po treningu
A little schnapps.
to był Stalowy Szok, a teraz do następnego.